Proszę Państwa, yy, no wygrana niby się zapowiada na, na stronę owczarka niemieckiego, ale belgijski owczarek no odchodzi, odchodzi.
Zobaczymy. No odchodzi.
To jest piękna konkurencja, proszę Państwa, nowa, całkowicie bezpieczna.
Toy.
Gryzą tylko sznurek. Zamiast się zagryz-, zagryzać, to gryzą sznurek i ten sznurek jest taki poszarpany.
Toy.
Nie dochodzi do krwawej walki. To jest piękna walka, bezkrwawa.
Chodź. Zina.
O, za blisko są mnie. Mogą się tu czasami...
Runda, druga runda.
Druga runda, proszę Państwa. O. Chodzą koło siebie. Zmęczone oba psy. Dawaj! Musimy ich pogonić do, do pracy, bo to sędzia też musi yy, wkroczyć. Dawaj to! Dawaj! Dawaj, dawaj! Sędzia musi zachęcić do walki, do zachęcić do walki. No.
Dex, get the toy.
Za, zabieraj, zabieraj.
Zina, get the toy.
Muszę ja im pomóc. Tylko jak się człowiek zbliża, to może jakiś...
Może stracić ramiona.
<laughs> Może stracić rękę.
Uważaj, może stracić rękę, naprawdę.
No, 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 ja, ja uważam. Nie podchodzę, bo te psy przecież nie znają tak bardzo.
On jest, to jest dziki pies i...
Ten jest tylko, ten jest ten ciemniejszy, to jest bardziej dziki, a ten drugi jest y, domowy bardziej.
No, policyjny pies to jest.
Policyjny, tak, tak. Ten to jest taki kojotek.
To są service dogs.
Tak, tak, tak. Oni na służbie milicji się sprawdzi, sprawdziły od dawna, od wielu lat. No a teraz właśnie sprawdzają się w walce.
Ten, ten pies znalazł Bin Ladena.
Aha, ten e, owczarek belgijski mówisz.
Tak.
No.
Owczarek belgijski
Owczarek belgijski jest większy od owczarka niemieckiego.
jest trzy razy bardziej energiczny i to jest ten sam pies, który znalazł y, y, Bin Ladena y, w, w skrytce swojej.
Jest energiczny. Baladyna, to Biladina, tak. <laughs> Paladina, Bela, Biladina.
Bin Ladena.
Tak, tak. A ten owczarek niemiecki jest niesamowicie uparty. Nigdy nie poddaje się. To jest też ciekawe.
I to jest pies, który ma rok czasu, y, ten y,
Tak, nie cały rok. Ten właśnie belgijski ma, wzrost ma sześćdziesiąt pięć czy sześć centymetrów, ale jest bardzo długi, bardzo długi.
y, niecały rok, jedenaście miesięcy. Jest bardzo potężny pies,
A to jest suka, owczarek niemiecki, suka mniejsza trochę.
który ma osiem lat.
osiem lat. Niesamowicie energiczna. Na osiem lat. W jej wieku psy przeważnie już chodzą o kulach. <laughs> Nie przesadziłem teraz, ale kuleją. A ona nie, ona jak młody pies, dalej walczy, dalej jest w konkurencji, staje w konkurencji. Wygrywa, proszę Państwa, wygrywa. To jest właśnie finałowa walka tych psów.
Zobaczymy, kto wygra.
Kto wygra tą rundę?
Pies się kładzie, to znaczy, że jest poddany.
Jak się pies...
Ale stanął, zobaczymy.
No podejdę bliżej może. Chyba nie ugryzie żaden. No one są chciwe na, na, ten, na ten sznurek, o który walczą. Kto odbierze sznurek, ten będzie zwycięzcą drugiej rundy. Bo przeważnie owczarek niemiecki wygrywa, bo jest bardziej uparciejszy.
Ja. Właściciel zachęca, bo chce wygrać tę konkurencję. Oczywiście jest wysoko nagrodzona butelką piwa. <laughs> No. No, raczej nie zachęcam do tego, żeby ktoś pił piwo, no ale ludzie piją piwo. I tak to już jest w życiu. O, ale pies nie pije.
Ale to wam po pokazuje, że y, dwa piękne psy, ani jeden nie chce się poddać.
Potrafią i nie zagryzają się, to, to jest piękne.
I to jest piękna rzecz.
Ta,
Agresja jest w kontrolu i wszystko jest pięknie.
ta. Ta, jest ciekawie, że właśnie całą agresję wyładowują na tym sznurku, <laughs> nie, nie na sobie. Mają <laughs> dużo pracy. Ja? Czy to nie ciekawa konkurencja, proszę Państwa? Żeby taki sport wymyśleć. No i po co się zagryzać? Może ludzie by tak zaczęli robić. Właściwie mamy takie, takie konkurencje, ciągnięcie sznura. Jest.
Ale wytrenuj psów, żeby to robiły. To, to, proszę państwa, to jest dużo treningu i dużo miesięcy cierpliwości, żeby twoje psy robiły coś takiego.
Wiedziałem, o co chodzi w tej, w tej konkurencji sportowej.
One wiedzą, że to jest zabawa i oni tak się bawią i ten, kto, który wygrywa, poddaje się, który nie wygrywa, jest właśnie...
Tak. I to rozumieją. Odchodzi. No to jest ciekawe właśnie, że one wiedzą, o co chodzi i żaden nie atakuje drugiego, choć się nie znają czasami, nie, te psy.
W każdej chwili to może być bardzo agresywna sytuacja, ale on, one wiedzą, o co chodzi, bo one są bardzo wytrenowane psy i one po prostu wiedzą, jaki jest respekt dla siebie i to wszystko.
Ale wtedy wkracza sędzia i... Ta. Szacunek, szacunek, tak.
Szacunek i oni wiedzą, o co chodzi i o to właśnie chodzi. Że te psy mają kontrolę nad sobą. I to są dzikie psy, ten pies ma jedenaście miesięcy, osiem miesięcy pies, który...
No tak, już.
osiem lat, przepraszam. Pies, który jest bardzo agresywny, bardzo dziki.
Proszę popatrzeć na mordę tego psa. Nie puści. No nie chciałbym tą rękę tam zbliżyć do tego sznurka, bo by, bym mógł stracić palce.
Makeup, Dad.
No, ale one wiedzą, że, że nie wolno ugryźć. No to jest to ciekawe, że jak pies taki, to rozumie to zmagania.
I to są... I, i
No nie gryzą się, no.
ten pies po lewej stronie jest bardzo niebezpieczny pies, on w każdej chwili może zaatakować, ale on jest tak wytrenowany, bo
No ten owczarek belgijski jest bardzo silny, tak, fizycznie.
bardzo silny pies i
Wygląd jest jak koń, wygląda jak koń, taki duży, jest wielki.
ten pies ma y, solidne treningi, dwadzieścia minut co noc.
Co no? A tu owczarek niemiecki, proszę Państwa, jest też bardzo wysoki, fajny, zbudowany, ale zobaczcie, jaka jest różnica we wzroście. Ten to jest koń. <laughs> Ja go koń nazywam.
I kto wygrał teraz?
No, kto wygrał? Kto ma sznurek? No, przegrał.
Come on.
No, proszę Państwa, wygrał owczarek belgijski. Zakończam nasze wideo.